Something happens to you when you leave this town. The farther away, the hazier it all gets. But me, I never left. I remember all of it.
Pomimo największej zbrodni, jaką może wykonać film w kinie na widzu, czyli trwania tak długo, że twój pęcherz może tego nie wytrzymać, to, rozdział drugi, dostarcza mimo wszystko kilka jumpscarów i kilkanaście śmiechów. Jedynki ta odsłona nie przebije, ale nie żałuje wydanych pieniędzy. To rozdział drugi. Od momentu pozbycia się Pennywise'a przez klub nieudaczników minęło 27 lat. Teraz Mike, jedyny członek klubu, który pozostał w miasteczku Derry, po kolejnych seriach zniknięć dzieci i innych dziwnych morderstwach dochodzi do wniosku, że to powróciło. Dzwoni więc do pozostałych członków klubu, żeby powrócili do domu, wypełnić obietnicę, którą dali sobie nawzajem prawie 3 dekady temu. Problem jednak w tym, że powrót do domu dla pozostałych to rozdrapywanie największych ran i zmierzenie się z największym skrywanym strachem. A dla co po niektórych okazuje się to granicą niemal nie do przejścia.
Your photos are lovely, Miss Kirsch. Are these your family?
My father came to this country with $14 in his pocket.
What did he do, Mrs. Kirsch?
My father joined the circus. I was always Daddy's little girl. What about you? Are you still his little girl, Beverly?
Uwielbiam pierwszą część tego filmu. Oglądałem ją kilka razy, co jak dla mnie to dużo, bo do końca fanem horrorów nie jestem. Niemniej forma i styl tamtego obrazu przemówiła do mnie i miałem z niego niezłą frajdę. I właśnie dlatego ten film był jednym z tych obrazów, na który czekałem ze zniecierpliwieniem. Zwłaszcza, że nie zmienił się reżyser i patrząc na bardzo dobrą obsadę z McAvoyem i Chastain na czele. Cóż, ten film trochę można porównać do jednej sceny z niego, kiedy to na ekranie pojawia się ogromny balon, który ostatecznie eksploduje.
I craved you. I've missed you.
We need to finish it. For good.
I've seen all of us die.
Ponieważ największym grzechem tej produkcji jest jego wielkość, a raczej długość. Film ten trwa prawie 3 godziny. Jego długość jest odczuwalna. Nie tylko w twoim pęcherzu, jak wspomniałem na początku, ale dlatego, że zabiera to temu obrazowi płynność w narracji. Niekiedy zamiast podążać do przodu, zatrzymywaliśmy się na wątkach bardzo mało interesujących. I przez to film stawał się nużący. Nie nudny, ale nużący. Poza tym to horror. Może nie do końca super przerażający, tak jak jedynka, ale horror. A te raczej swoją długością nie powinny być dłuższe od 2 godzin. Wiem, że ten film jest ekranizacją książki i niektórzy mogą powiedzieć, hej, to było w książce, więc musi być w filmie. Ale tak naprawdę nie musi, ponieważ ten film nie jest książką i treść tego projektu ma działać na korzyść filmu, a nie na korzyść jego pierwowzoru, czy też zaspokojenia tych, którzy książkę czytali. A co z tymi, którzy jej nie czytali? Bo przecież tych jest na pewno więcej. Zacząłem od negatywnych rzeczy w tym filmie, ale sam obraz za taki nie uważam. Tak w zasadzie to jedyny duży problem, jaki z tym obrazem mam. Jego długość. Pozostałe rzeczy albo są do przełknięcia, albo są dobre, czy też bardzo dobre. Dla przykładu dorosła obsada nieudaczników spisała się nad wyraz dobrze i mieli między sobą świetną chemię, zwłaszcza Bill Hader i James Ransone. Można w sumie powiedzieć, że mieli identyczną relację między sobą, jaką mieli odtwórcy w młodych wcieleniach. Dlatego największe śmiechy będziesz miał w trakcie ich rozmów, czy też przekomarzania się. Poza tym scena Jamesa Ransona w łazience może być jednocześnie najbardziej śmieszna oraz najbardziej pokręcona, jaką widziałem w tym roku w kinie.
This meeting of the Losers Club has officially begun.
We can do this, but we have to stick together.
Hello.
Bill Skarsgård jako Pennywise też nie ustępuje samemu sobie z pierwszej odsłony. Wydaje mi się nawet, że jest tutaj morderczy klaun bardziej przerażający, czy też bardziej bestialski, niż to miało miejsce w jedynce. Innymi słowy, więcej brutalności pokazują twórcy w drugim rozdziale. Widzimy tutaj dosłownie, jak Pennywise zabija dzieci. W jedynce mógł odgryźć rękę, ale nie widziałeś całego morderstwa. Tutaj twórcy poszli na całość i dwie sceny są niepokojące oraz przerażające. I to dwie sceny z dziećmi.
Trochę także twórcy przesadzili z motywem totemów, co sprawia, że nieudacznicy muszą się rozdzielić. Wygodne dla fabuły, prawda? Tak naprawdę tylko po to, żeby każdy z osobna mógł się zmierzyć z Pennywise'em. Trochę leniwy motyw, ale przez to dostaliśmy flashbacki, których nie widzieliśmy wcześniej. A to znaczy, że widzimy młodych nieudaczników, tych z pierwszej części. Pomimo że niektórych trzeba było odmłodzić komputerowo, dzieci dorastają, to i tak fajnie, że twórcy o nich nie zapomnieli. W końcu bez dobrej obsady pierwszej części ta nie osiągnęłaby sukcesu i nie byłoby drugiej, więc się im to należało. Chyba. To, rozdział drugi, to długi film, jak na horror. Bardzo długi, nawet Lśnienie nie było tak długie jak ten obraz. Ponieważ coś było w książce, nie zawsze musi być w filmie. Poza tym i tak wszystkiego nie pokazali z książki w tym filmie. Potrzebowaliby raczej serialu, żeby wszystko przedstawić tak, jak to było u Kinga. Ciągle jednak mi się podobał. Na tyle bym go polecił. Oczywiście, jeżeli masz w zapasie 3 godziny. Dla mnie ten obraz to 6,5 na 10. W tym roku jeszcze jedna kontynuacja Kinga wychodzi do kin. To Doktor Sen. Oby tutaj nie przesadzili z długością i żebyśmy nie potrzebowali doktora Pobudka w kinie. Tutaj MV. Ja mówię, ty słuchasz. Pozdrawiam i do usłyszenia. Pa!